W seks shopie. Powiedz mi, kim właściwie jest domina?
Domina jest to kobieta dominująca. Ona stawia wymagania, a osoba uległa jest po to, żeby spełniać jej zachcianki.
Co może być fetyszem?
Fetyszem może być piękna pupa, zadbane stopy, ale również buty.
No, robią wrażenie.
Prawda?
Mhm.
Uwielbiam takie zabójcze obcasy. Najczęstszymi, najbardziej popularnymi, klasycznymi fetyszami są stopy, pończochy czy gorsety, ale zdarzają się również mm, mniej klasyczne e, wełna, balony. Tylko tyle zostało z twojej fantazji, ale możesz wrócić po jeszcze, kiedy tylko chcesz.
Nie umawiasz się z klientami na prywatne spotkania, to tutaj nawet nie ma na gości.
Mhm.
Powiedz mi w takim razie, na czym polega wirtualny seks? To jest wirtualna prostytucja?
A nikt nie daje, brzydko mówiąc, dupy przez kamerkę. Tu chodzi bardziej o wykreowanie mm, pewnej fantazji, zamknięcie siebie i tej drugiej strony klienta a w pewnej bańce, wykreowanie świata. To jest show, to nie jest prostytucja. A podobnie jak dziewczyny tańczą na rurze, one przecież też się nie prostytuują.
Kupiłaś dzisiaj gorset.
Tak.
Jakie jeszcze są fetysze twoich uległych?
Jednym z moich fetyszystów, który towarzyszy mi od dawna, jest fetyszysta wełny. Ten pan bardzo podnieca się wełnianymi szalikami czy golfami. Muszą być to golfy, żeby ta wełna dotykała szyi, a także czapkami. Także bardzo często na prywatnych pokazach dla tego pana siedzę w czapce, w, w szaliku, dotykam się i to są sesje z głosem i mówię, o tak, ten szalik jest taki miękki, taki cudowny w dotyku, widzisz? Chciałbyś go dotknąć, powąchać mój szalik?
Ile dostałaś pieniędzy za wąchanie szalika?
sto dwadzieścia do stu osiemdziesięciu euro za godzinę.
Kim są twoi ulegli?
Wcale nie jest powiedziane, że to jest tylko dla lekarzy, sędziów, bo jest teraz, szczególnie w Polsce, zauważalny na kamerkach trend, że coraz młodsi mężczyźni eksperymentują z tego typu seksem, więc może się okazać, że to jest nasz mąż, nasz brat, a, <laughs> nasz ojciec.
Mój mąż.
Zapytam teraz cholera jasna mojego męża, czy czasem on nie ma jakichś fetyszy. Być może nie będzie musiał korzystać z usług e, takich dziewcząt jak Elsa. E, ciekawa <laughs> jestem. Nie rozbiera się, e, nie uprawia seksu z tymi mężczyznami. Generalnie jest to znajomość typowo wirtualna, więc gdzie tu jest seks? Gdzie tu jest y, ta prostytucja? Elsa właściwie robi to, co lubi, więc wydawałoby się, że praca przed kamerką, bycie osobą dominującą jest dla niej idealna. U dziewczyn, które poznałam do tej pory, internet odgrywa ogromną rolę. Dzięki niemu mogą być niezależne i łatwo zdobywają klientów. Elza, którą spotkałam w seks shopie, zaprosiła mnie do swojego domu na sesję erotyczną na żywo. Co trzeba zrobić, żeby ciebie zobaczyć?
Trzeba odnaleźć jedną ze stron z kamerkami internetowymi, których no, aktualnie w sieci jest mnóstwo.
Czy dużo kosztuje takie spotkanie?
Żeby mi się to opłacało, przykładowo e, biorę dziesięć złotych e, za krótszy pokaz.
Krótszy to znaczy ile on trwa?
pięć minut?
Pięć minut. Nie wstydzisz się występować w takich pokazach przed mężczyznami?
Nie, nie wstydzę się. W dobie szybkiego życia, dań ekspresowych, barów szybkiej obsługi, nawet herbaty ekspresowej mamy wszystko instant, więc także kamerki i fantazje ekspresowe.
Kogo możemy zobaczyć na takiej kamerce?
Bardzo często są mężczyźni, którzy chcą po prostu pokazać, jak sobie walą konia, bo mają potrzebę. Boże, niech ktoś zobaczy, jak się spuszczam, to jest takie super, musicie to zobaczyć, musicie. Był też e, fetyszysta pasty do zębów, który smarował się cały pastą do zębów. Później trzeba, nie wiem, dopluć, nawilżyć, bo pasta do zębów bardzo szybko wysycha.
Czyli ty teraz piszesz, żeby ich zachęcić na, taką, na taki pokaz, okej?
Mhm. O, mamy jakiegoś priwa. Upokorzenie kundla wyzwiska. Witaj, psie. Widzę, że zdołałeś przypełznąć przed moje oblicze. <laughs> Widzisz? Twój nędzny mały fiut nie nadaje się nawet na ścierkę do moich butów. Możesz ssać obcas mojego buta. Nie krępuj się. Wiem, że to lubisz. Ja takie dziwki jak ty rozpoznam na kilometr. Nie masz odwagi się pokazać? Trudno. Słyszysz mnie?
Bawi cię to? A powiedz mi, jak czujesz się z faktem, że noszę obcasy dłuższe od twojego kutasa? Bo wątpię, żebyś miał dłuższego niż dwadzieścia centymetrów. O tak, masz się wydoić jak krowa. Wiedziałam, że jesteś frajerem i nie dasz rady.
To było e, ostre.
Mnie podnieca sam fakt władzy nad tym, że bardzo często mężczyźni zatracają się w trakcie tych sesji i faktycznie stają się marionetkami w moich dłoniach. Mogę z nimi zrobić praktycznie wszystko, a władza mnie strasznie podnieca. Tak duży przemiał penisów na godzinę, a oglądanie tego wszystkiego, co ci ludzie ze sobą robią, to wszystko strasznie obciąża głowę.